Dzień dobry wszystkim, z tej strony Kaktus i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd najnowszej aktualizacji już 15.40, dokładnie. Czyli czwarta aktualizacja już w tym i wiem, że jest jeden egzotyczny nowy item i nowa miejscówka. W dzisiejszym odcinku sobie to zobaczymy, ale zanim to chcę zobaczyć, czy coś dostaniemy, jakąś edycję na przykład. To jest kreatywny. Tutaj mamy Fortnitemares, no i to wróciło do sklepu z tego sobie. No i nie, niestety nie mamy żadnego tego, więc błagam The Floor is Lava, The Floor is Lava. Uuu, mamy jakieś zlecenie Mando. Dobra, tym się zajmiemy później, ale lecimy teraz z solóweczką, tak więc zostaw kumpel łapeczkę, subika, a teraz już lecimy do odcinka. A tak jeszcze szybko dodam, że doszły do Fortnite'a dwie egzotyczne bronie z moich potwierdzonych źródeł, które teraz widzicie po lewej i po prawej stronie ekranu, albo po prostu łatwiej będą o tutaj, mamy slurpownicę i to, i dzisiaj to przetestujemy, tak więc no nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Dobra widzowie, tak więc no już czytało do gierki. Błagam, żeby Epic Games wprowadziło zmiany, błagam. Pierwsze co widzę, to że mapa ma inny kolor niż miała. Coś tu się pozmieniało, ale mamy tu nową miejscóweczkę. Ale że słyszałem, że na skalistych jest item, to polecimy sobie właśnie na skaliste, ponieważ są dalej i patrzcie, co się na tartaku się nic się nie zmieniło. Ale coś tu się tak czarne, jakieś coś tu na drodze, nie wiem. Zobaczymy sobie, widzimy się na skalistych.
2 hours later.
Okej, tak więc włączyłam sobie tryb dla daltonistów, ponieważ zobaczcie, jak teraz wygląda ta mapa, a jak wyglądała wcześniej. I moim zdaniem będę grał teraz na Trianopii na 8 stopniu. Tak, tak bym to powiedział, bo no po prostu wiecie. I tu, o, tu jest jakiś coś z Gwiezdnych Wojen chyba. Dobra, ale dobra, tam polecimy sobie w drugiej giereczce, ale my lecimy sobie na skaliste skarpy. Mam nadzieję, że pali. Ubrałem sobie taki secik Mandalorianina, ponieważ to jest miejscówka Mandalorianina z moich źródeł. I kolosalne koloseum jeszcze nie jest zalane, ale moim zdaniem to jest kwestia kilku dni. Ale nie, dobra, zmieniam sobie to ustawienie tej Trianopii, bo strasznie denerwuje, powiedział. Ale odtrutka może się jeszcze gdzieś zrespić? Bo nie wiem. Siema Aquaman i Elo. No, swa... To nie, czy to jakiś chłop tam jest, czy ktoś. O, wróćcie, no. No widzę cię, no wyskakuj, Boże.
No mam high ground, byczku. Nic ci nie mówi słowo high ground? No chyba nie. Ale widzowie, widzowie... O, ale przepompa. Sześć ammo, pozdro. Dobra, lecimy, widzowie. Na razie się pocimy na skalistych. Pierwszy raz w życiu się spociłem na skalistych. W sumie to nie.
2 hours later.
Trudno, tam najwyżej raz się żyje. I możecie w ogóle nie pisać tutaj, czy chcecie odcinki z Valoranta częściej. W sensie w sumie jeszcze nie było odcinka z Valoranta, ale mogą być, więc... Powiedzcie, a mogą być. Błagam od trutka, chcę tu slurpownicę, ale pan Rybcia ponoć też coś ma, więc... Błagam, błagam. O! Bierem. No i widzowie, mamy RPG. Więc ja bym teraz się tak za bardzo nie wynajmował, wiecie? Popłyń łodzią, zniszcz wędki. Dobra. Zniszczę i... Dobra. I co ja miałem zrobić? Zniszczyć beczki wędkarskie chyba, tak? Chyba tak, dobra, widzowie. Lecimy z tym koksem. Ale że jestem pierwszy raz, mam w sumie bazukę? Ale no halo! O, jeszcze jedna tylko, dobra. No dajcie beczuszkę, no nie gadajcie, że jednej mi zabraknie, jeszcze stracę golda. Mamy to, widzowie, ale nie będę z tym chodził, żeby nikt nas nie widział, nie? Bo to byłoby Lipton wtedy. O nie, widzowie. Tam nic, totalnie nic mi pan tam nie zjem, bo nie pozwolę na to. Ale pozwolę już sobie wejść do domku. Wbić 86 poziom i wziąć sobie, prawda, najlepsze na świecie emeczkę. Niebieską, bo to jest w sumie najlepsza emka, nie? Dobra, lecimy do sejfu i tu nic nie ma, żadnej skrzynki. Super, błagam strefa na rekinie. Ja nigdy jeszcze nie miałem strefy na rekinie, to jest moje marzenie od kiedy gram w Fortnite'a. Błagam, błagam strefa na rekinie. Błagam strefa na rekinie. Możecie napisać w komentarzu, jak obstawiacie, czy będzie strefa na rekinie, czy nie będzie. Ale teraz, żeby nie było. Później. Znaczy teraz, nie później. To tu zawsze była ta skrzynka i nigdy nie umiałem jej znaleźć, naprawdę, widzowie. O, i mamy strefkę na rekinie, pokrzam, widzicie? Napisaliście, mamy. W sumie nigdy jeszcze nie miałem strefki na rekinie. Bardzo ładna strefka nam się używa. I zobaczcie w ogóle na tą bazukę, jak ona jest dopracowana w ogóle.
Czy ja sobie mogę tu kampić, tak? To dobra, to chill. A, czekajcie, bo ja nie miałem klawiszy na WASD, tylko miałem ESDF, nie? I tak sobie się dziwię, czemu mi kurczę kill off tutaj, jak klikam w boksie. Ja was widzowie ogólnie przepraszam, że to jest taka gierka pod kamperkę. Tam był chłop. Nie strzelił we mnie ze snajpy. On ma tą Mandalorianina. No dobra, widzowie. Nadzieja umiera ostatnia. Aj, wait, widzowie. Kolaps mordeczko. Albo jednak nie. I no, i trzy osoby są, no dlaczego nie dwie? Z fartem mordeczko. Dobra. Wziął egzotika, czyli ma egzotika już. Ale ogólnie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, że jak taki ci się spodobał, zostawcie łapeczkę do góry. A ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i trzymajcie się. Siema.